I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting.
Myślę, że pasja w każdym człowieku rodzi się sama, więc każdy ją wybiera, każdy gdzieś ma szczęście, jeśli na tą pasję w życiu trafi, spotka i może ją wykonywać. Ja mam to szczęście, ponieważ praca, którą wykonuję, jest właśnie moją pasją. Jest to zajmowanie się właśnie profesjonalną pielęgnacją zwierząt. I tutaj właśnie dzisiaj podczas tego konkursu myślę, że wszyscy, którzy tu przyjechali, startują w tym konkursie, robią to właśnie z miłości do tego zawodu, do groomingu i do tego, czym się zajmujemy na co dzień.
Pod wielkim wrażeniem wszystkich tych umiejętności, które Państwo posiadają i tej siły spokoju tych psów, które tak cierpliwie czekają, co niektóre już chyba usnęły, ale cierpliwie czekają. Szanowni Państwo, cieszymy się, że jako powiat łaski możemy u nas na naszej hali powiatowej Państwa tutaj gościć. I tutaj dla organizatorów też, jeżeli będzie tylko taka potrzeba, chętnie z Państwem będziemy współpracować, chętnie Państwa będziemy gościć i zapraszamy co roku do powiatu łaskiego. Dziękuję bardzo.
Groomerzy startują w różnych kategoriach, w różnych konkursach, żeby bardziej się doskonalić, bardziej kształtować swój kunszt swojej pracy. Mamy sporo kategorii, bo na naszym konkursie jest ich aż 15 i każdy może sprawdzić swoje osiągnięcia dotychczasowe, rywalizując w konkurencjach.
You told your friend you're not okay.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to.
Antek, jak Ci się tu podoba i czy lubisz psy?
Tak, lubię, bardzo grzecznie stoją, w ogóle się nie wiercą.
Czy psy pomagają ludziom w życiu? W jaki sposób ewentualnie?
Że na przykład mogą na przykład podać listy, jak listonosz wrzuci do domu.
Co tutaj robię? Jestem kierownikiem obiektu tej hali sportowej i mam przyjemność współorganizować z panią Magdą. Tutaj ona jest głównym organizatorem tego konkursu. Jest to wydarzenie sportowe o charakterze sportowym, współzawodniczą tutaj gromerzy z całego świata. No bardzo fajne wydarzenie, czegoś takiego jeszcze w naszym mieście nie było i myślę, że będzie to wydarzenie cykliczne w naszym mieście. No wielka pasja tych ludzi, wielkie zaangażowanie i równocześnie dużo wiadomości dla naszych mieszkańców, którzy tutaj tłumnie przybywają, którzy mogą, że tak powiem, poznać tajniki opiekowania się swoimi czworonogami.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue.
Co bym chciał zaznaczyć? Cieszę się bardzo, że nasz obiekt spełnia się w takiej roli, do tego go przygotowywaliśmy i widzę, że teraz ta ciężka nasza praca opłacała się i to skutkuje tym, że mogą się tutaj odbywać tak piękne wydarzenia.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade.
Pani Paulinko, tak szybciutko zapytam i nie będę rozpraszał. Jak się Pani w tym momencie czuje?
No kurczę, szok to jest. Dla mnie pudle są jakby moim życiem i jest to moja rasa, więc jakby nominacja w pudlach jest dla mnie największą radością.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you You too long.
Uważam, że psy to nasi wspaniali przyjaciele, którzy... Ja sobie nie wyobrażam życia bez zwierząt. Dużo osób samotnych tak naprawdę też w domu ma zwierzaka i nie wyobraża sobie życia bez tego zwierzęcia. Zwierzęta dają nam bardzo dużo radości, uczą nas miłości i są wspaniałymi przyjaciółmi.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Jeszcze raz wielkie gratulacje, brawa dla nich.
As you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay.